Zatrzymaj wszystko, co teraz robisz. Jest coś, co trzeba powiedzieć o poście, a to całkowicie zmieni twoje relacje z Bogiem poprzez tę praktykę. Wielu chrześcijan pości szczerze, ale kończy jako jeszcze słabszych duchowo niż na początku. I to nie dlatego, że Bóg nie słyszy, ale dlatego, że robią to całkowicie źle. David Yonggi Cho przez dekady uczył o modlitwie i poście. Zbudował największy kościół na świecie dzięki modlitwie. Ale jest coś, co zawsze powtarzał i co większość ludzi ignoruje. Post bez zrozumienia nie produkuje mocy, tylko głód. Musisz to wiedzieć dzisiaj, bo być może pościłeś wiele razy w swoim życiu i zastanawiałeś się, dlaczego twoje modlitwy wciąż pozostają bez odpowiedzi. Może się poświęcałeś, przechodziłeś trudności, a mimo to czułeś, że nic się nie zmieniło. Prawda musi być powiedziała, problem nie leży w Bogu, lecz w sposobie, w jaki pościsz. Księga Izajasza, rozdział 58, zawiera jedną z najbezpośredniejszych wypowiedzi o poście w całej Biblii. Bóg mówi przez proroka i mówi: czyż nie jest to post, który wybrałem, abyś rozwiązał więzy nieprawości, abyś zdjął jarzmo i abyś uwolnił ociężałych, a wszelkie jarzmo pogniótł? Zauważ, co tu napisano. Bóg nie martwi się tylko tym, że przestajesz jeść. On chce widzieć prawdziwą przemianę. Chce zobaczyć zmianę w twoim życiu, w twojej postawie, w twoim zachowaniu. A w Ewangelii Mateusza, rozdział 6, werset 16, Jezus mówi: kiedy pościcie, nie bądźcie smutni jak obłudnicy, bo zniekształcają swoje twarze, aby ludzie wiedzieli, że poszczą. Jezus mówi tu o czymś głębokim, mówi o motywacji, o tym, dlaczego pościsz. Więc przejdźmy od razu do rzeczy. Podzielę się z tobą 5 błędami, które David Cho zidentyfikował przez dekady swojego ministerstwa. Błędami, które widział, że tysiące ludzi popełniają i które całkowicie niweczą moc postu. To nie jest teoria. To pochodzi z prawdziwego doświadczenia kogoś, kto widział cuda, które zdarzały się, gdy ludzie pościli w odpowiedni sposób i frustrację, gdy pościli w sposób niewłaściwy. Pierwszym błędem jest poszczenie bez wyznaczonego celu. Nie możesz po prostu przestać jeść i myśleć, że to zaimponuje Bogu. Post nie jest o tym, aby zaimponować komukolwiek. Chodzi o to, aby dostosować swojego ducha do celu Boga dla danej sytuacji w twoim życiu.
David Cho zawsze nauczał, że zanim zaczniesz post, musisz dokładnie wiedzieć, za co się pościsz. Czy to za uzdrowienie, czy to za wskazówki, czy to za uwolnienie od czegoś, co cię trzyma, czy to za ważną decyzję? Musisz mieć jasność. Bo kiedy pościsz bez określonego celu, twój post staje się tylko wymuszoną dietą. Nie ma w nim żadnej mocy duchowej. To zwyczajnie ty głodujesz. Pomyśl ze mną. Gdy decydujesz się modlić, modlisz się o coś konkretnego, prawda? Nie siedzisz tam i nie rozmawiasz z Bogiem bez tematu, bez kierunku. Post działa w ten sam sposób. Musi mieć cel, musi mieć wyraźny zamiar. A kiedy pościsz z określonym celem, coś dzieje się w świecie duchowym. Twoje modlitwy zyskują wagę, zyskują autorytet. Bo mówisz Bogu, jestem tak zdeterminowany w tej kwestii, że jestem gotów odmówić swojemu ciału, aby szukać Twojej odpowiedzi. To jest coś innego. To dotyka serca Boga. Drugi błąd to post w niewłaściwych motywacjach. Oto trudna do przyjęcia prawda. Wiele osób pości, aby być zauważonym przez innych, aby zdobyć reputację duchowego człowieka, aby móc powiedzieć w kościele, że się pości. David Cho mówił, że to najbardziej niebezpieczny rodzaj postu, ponieważ osoba myśli, że zyskuje przychylność Boga, ale w rzeczywistości jedynie karmi swoją własną pychę. Jezus był w tej kwestii bardzo bezpośredni. Powiedział, że gdy pościsz, umyj twarz, zadbaj o włosy, niech nikt nie wie. Bo jeśli pościsz, aby się pokazać, już otrzymałeś swoją nagrodę. A ta nagroda jest pusta, to tylko ludzkie komplementy, nie przynosi nic z nieba. Są ludzie, którzy poszczą, ponieważ myślą, że będą w stanie manipulować Bogiem, jakby post był formą wymiany. Jakby mogli powiedzieć, patrz Boże, przez 3 dni nie jadłem, teraz jesteś mi winien te błogosławieństwo. To nie jest wiara, to jest targowanie się, a Bóg nie negocjuje w ten sposób. Post nie polega na wymuszaniu ręki Boga. Chodzi o złamanie swojej własnej woli, aby Jego wola mogła się w tobie ujawnić. Chodzi o umieranie dla siebie samego. Chodzi o to, by powiedzieć, Boże, tak bardzo pragnę usłyszeć Twój głos, że jestem gotów uciszyć wszystkie inne hałasy, w tym głos mojego żołądka. Musisz teraz zadać sobie pytanie, zanim pójdziesz dalej. Dlaczego pościsz? Jeśli odpowiedź ma coś wspólnego z byciem na widoku, zdobywaniem statusu czy wymuszaniem na Bogu, aby spełnił twoje pragnienia, to przestań.
Ponieważ marnujesz swój czas i zdrowie. Prawdziwy post pochodzi z skruszonego serca, od kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że potrzebuje Boga bardziej niż jedzenia. Trzeci błąd to pościszenie bez modlitwy. Wydaje się to oczywiste, ale David Cho mówił, że większość osób, które pości, spędza cały czas myśląc o jedzeniu, narzekając na głód, cierpiąc z powodu bólu głowy, ale nie modli się, po prostu przestają jeść. A to nie jest biblijne pościszenie. Post bez modlitwy to głodówka. Nie ma w tym nic duchowego. Post istnieje, aby stworzyć przestrzeń w twoim życiu na więcej modlitwy. Kiedy nie spędzasz czasu na gotowaniu, jedzeniu, zmywaniu naczyń, masz więcej wolnego czasu. A ten czas musi być wypełniony modlitwą, czytaniem słowa, intensywnym szukaniem Boga. Cho opowiadał, że kiedy pościł, spędzał godziny na modlitwie. To nie była tylko szybka modlitwa rano i koniec. To była nieprzerwana modlitwa, ciągła rozmowa z Bogiem. I to w tych momentach pościszenia z intensywną modlitwą otrzymywał największe objawienia dotyczące swojego posługiwania. To tam Bóg mówił mu o wzroście Kościoła. To tam otrzymywał wskazówki do ważnych decyzji. To tam widział cuda dziejące się w życiu konkretnych osób, za które się wstawiał. Jeśli pościsz i nie modlisz się więcej niż zazwyczaj, robisz to źle. Post powinien automatycznie zwiększać twój czas modlitwy. Ponieważ gdy twoje ciało jest osłabione, twój duch staje się bardziej wrażliwy, łatwiej jest usłyszeć głos Boga, rozproszenia maleją i możesz wejść w miejsca modlitwy, do których normalnie byś nie wszedł. Czwarty błąd to pościszenie bez przygotowania duchowego i fizycznego. Nie możesz obudzić się pewnego dnia i zdecydować, że będziesz pościł przez 40 dni z dnia na dzień. Twoje ciało tego nie wytrzyma. Twój duch nie jest gotowy. David Cho zawsze uczył, że post wymaga przygotowania. Jeśli nigdy nie pościłeś, zacznij od pół dnia, potem jeden cały dzień, następnie 2 dni. Zwiększaj, gdy twoje ciało i duch się wzmacniają. To nie jest tchórzostwo, by zaczynać od małych kroków. To mądrość. I przygotowanie duchowe jest również ważne. Zanim zaczniesz post, musisz przygotować swoje serce. Musisz wyznać grzechy. Musisz pogodzić się z tymi, z którymi jesteś pokłócony. Musisz oczyścić swoje sumienie.
Bo jeśli wchodzisz w post z bolączkami, urazami czy niewyznanymi grzechami, twój post nie będzie miał mocy. Bóg nie zignoruje tych rzeczy tylko dlatego, że przestałeś jeść. Księga Izajasza 58 jasno to pokazuje. Bóg mówi, że post, który On akceptuje, to ten, który przychodzi z towarzyszącą mu sprawiedliwością, miłosierdziem i prawdziwą przemianą charakteru. Cho mówił, że przed każdym ważnym postem spędzał dni na badaniu siebie. Prosił Ducha Świętego, aby pokazał mu obszary jego życia, które wymagały uporządkowania. Dopiero po tym zaczynał post. Wiedział, że post to nie rytuał magiczny. To duchowe narzędzie, które musi być używane z mądrością i przygotowaniem. Fizycznie twoje ciało również musi być gotowe. Jeśli masz problemy zdrowotne, skonsultuj się z lekarzem przed postem trwającym przez dłuższy czas. Nie bądź nieodpowiedzialny. Bóg nie wzywa cię do niszczenia swojego zdrowia w imię duchowości. Wzywa cię do mądrości, a mądrość obejmuje dbanie o ciało, które ci dał. Piątym błędem, a może najbardziej dewastującym, jest poszczenie bez wiary. Możesz wszystko zrobić technicznie poprawnie. Możesz mieć określony cel, właściwą motywację, możesz modlić się bez przerwy, możesz się odpowiednio przygotować. Ale jeśli nie masz wiary, że Bóg odpowie, twój post nie przyniesie żadnych owoców. Wiara to paliwo postu. Hebrajczyków 11:6 mówi, że bez wiary niemożliwe jest podobanie się Bogu, a to obejmuje post. David Cho opowiada historię kobiety w swoim kościele, która pościła przez 40 dni, prosząc o uzdrowienie swojego syna chorego na raka. Zrobiła wszystko jak należy, ale w głębi serca nie wierzyła, że Bóg uzdrowi to dziecko. Pościła bardziej z rozpaczy niż z wiary i chłopiec nie został uzdrowiony. Nie dlatego, że Bóg tego nie chciał, ale dlatego, że jej wiara nie była aktywowana. Lata później zrozumiała to. Uznawała, że pościła w niewłaściwy sposób. Kiedy w końcu nauczyła się pościć z prawdziwą wiarą, zaczęła dostrzegać cuda w swoim życiu i w życiu innych ludzi. Wiara to nie tylko przekonanie, że Bóg może coś zrobić, to przekonanie, że Bóg na pewno to zrobi. To mieć absolutną pewność, nawet gdy okoliczności mówią coś innego. I kiedy pościsz z tego rodzaju wiarą, góry się przesuwają. Choroby są uzdrawiane, rodziny są przywracane, nałogi są łamane. Ponieważ nie pościsz tylko dla samego postu. Uwalniasz wiarę w świecie duchowym przez post.
Teraz chcę, abyś pomyślał o swoim doświadczeniu z postem. Ile z tych błędów popełniłeś? Bądź szczery wobec siebie, nie musisz się wstydzić. Większość chrześcijan popełnia te błędy, ponieważ nikt nie uczy ich właściwie. Kościoły mówią, żeby pościć, ale nie uczą, jak to robić. Więc ludzie próbują, ponoszą porażki i rezygnują, myśląc, że post nie działa. Ale problem nigdy nie leżał w poście, leżał w sposobie postu. David Cho zawsze mówił, że post to zbyt potężna broń duchowa, by używać jej w byle jaki sposób. To jak mieć ostry miecz w ręku, ale nie wiedzieć, jak go trzymać. Możesz niechcący zranić się zamiast pokonać wroga. Źle przeprowadzony post jest nie tylko nieskuteczny, może również osłabić cię duchowo. Może cię zniechęcić. Może sprawić, że zaczniesz kwestionować wierność Boga. I to wszystko dlatego, że nie wiedziałeś, jak właściwie używać tego narzędzia. Jak więc pościć w odpowiedni sposób? Podam ci praktyczne kroki, których uczył David Cho i które działają. Kroki, które możesz zacząć stosować już dziś. Po pierwsze, wyraźnie określ swój cel. Zapisz go na kartce. Bądź konkretny. Nie pisz czegoś ogólnego jak chcę być bliżej Boga. Napisz coś konkretnego. Poświęcam się, aby otrzymać wskazówki dotyczące zmiany pracy. Poświęcam się dla uzdrowienia mojego nadciśnienia. Poświęcam się dla nawrócenia mojego syna. Kiedy masz jasność, twoja modlitwa podczas postu jest skupiona, a skupiona modlitwa ma moc. Po drugie, zbadaj swoje serce przed rozpoczęciem. Zapytaj Ducha Świętego, czy jest coś w moim życiu, co blokuje moją społeczność z Bogiem? Może to być uraza do kogoś, może to być pycha, może to być ukryty grzech, który skrywasz. Cokolwiek to jest, rozwiąż to przed rozpoczęciem postu. Proś o przebaczenie. Przebacz tym, którzy cię zranili. Pokutuj za to, co wymaga pokuty. Wyczyść dom przed zaproszeniem Boga, aby mógł wejść głębiej. Po trzecie, zacznij od małych kroków, jeśli nie masz doświadczenia. Jeden dzień postu już ma moc. Nie musisz pościć przez 40 dni. Bóg nie ocenia duchowości przez liczbę dni bez jedzenia. Ocena polega na szczerości serca. David Cho mówił, że jeden dzień postu z prawdziwą wiarą jest cenniejszy niż 40 dni religijnego i pustego postu. Po czwarte, znajdź dodatkowy czas na modlitwę. Nie ma sensu pościć i utrzymywać tę samą rutynę. Czas, który spędziłbyś na jedzeniu, wykorzystaj na modlitwę. Czas, który spędziłbyś na oglądaniu telewizji, wykorzystaj na czytanie Biblii. Post tworzy przestrzeń. Musisz wypełnić tę przestrzeń duchowymi rzeczami, a nie rozproszeniami. Po piąte, poświęcaj się z oczekiwaniem.
Wiesz, że Bóg odpowie. Nie wchodź w post z myślą, że może to zadziała. Wejdź wiedząc, że zadziała. Wejdź z wiarą, że na koniec tego okresu otrzymasz odpowiedź od Boga. Może to nie być odpowiedź, której się spodziewałeś, ale będzie to odpowiedź, której potrzebujesz. A często Bóg odpowiada w sposób, którego nawet nie mogłeś sobie wyobrazić. Szósty. Zakończ post prawidłowo. Kiedy skończysz swój okres postu, nie rzucaj się na jedzenie wszystkiego, co wpadnie ci w ręce. Wracaj powoli. Podziękuj Bogu za to, co zrobił w tym czasie. I dalej obserwuj. Często odpowiedź nadchodzi tuż po poście, a nie w jego trakcie. Dlatego utrzymuj swoją wiarę aktywną, nawet po powrocie do normalnego jedzenia. Jest jeszcze coś, co David Cho zawsze podkreślał. Post nie zastępuje posłuszeństwa. Jeśli Bóg prosi cię o coś, a ty się nie podporządkowujesz, post nie ma sensu. Najpierw bądź posłuszny, potem poszcząć. Bóg nie jest oszukiwany, widzi serce. Wie, kiedy ktoś używa postu jako formy rekompensaty za nieposłuszeństwo. I to nie działa. Pozwól, że opowiem ci coś, co Cho przeżył i co całkowicie zmieniło jego sposób rozumienia postu. Na początku swojego ministerstwa wiele pościł, ale miał mentalność targowania się. Myślał, że im więcej pości, tym więcej Bóg będzie błogosławił Kościół. Zatem przeszedł przez ekstremalne posty. 40 dni wielokrotnie. Kościół rósł, ale on zauważał, że coś było nie tak. Stawał się dumny. Zaczynał patrzeć na innych pastorów z wyższością, ponieważ pościł więcej niż oni. I pewnego dnia Bóg go skonfrontował. Bóg powiedział: pościsz dla siebie, a nie dla mnie. Pościsz, żeby poczuć się wyjątkowo. I w tym momencie Cho się złamał. Upadł na kolana i zapłakał. Prosił o przebaczenie. A od tamtej pory nigdy więcej nie pościł w ten sam sposób. Nauczył się pościć z pokorą, z uniżeniem i tylko po tym zobaczył prawdziwą moc postu. Ta historia powinna cię dotknąć, ponieważ wielu z nas robi to samo. Pościmy, ale z niewłaściwym sercem, a dopóki serce się nie zmieni, post nie będzie działał. Czy wiesz, że Jezus pościł przez 40 dni przed rozpoczęciem swojego publicznego posługiwania? I podczas tego postu był kuszony przez diabła. Szatan próbował wykorzystać fizyczną słabość Jezusa, aby skłonić go do grzechu, ale Jezus się oparł.
A kiedy wyszedł z tego postu, wyszedł z mocą. Biblia mówi, że wrócił w mocy ducha. Zauważ, że wszedł na pustynię pełen ducha, ale wrócił w mocy ducha. Jest tu różnica. Post nie napełnia cię duchem, to się dzieje, gdy przyjmujesz Jezusa. Ale post daje ci moc, daje ci autorytet, daje ci odwagę, aby stawić czoła wrogowi. I dokładnie to dzieje się z tobą, gdy prawidłowo pościsz. Nie stajesz się bardziej zbawiony. Już jesteś zbawiony, ale stajesz się bardziej duchowo potężny. Twoje modlitwy osiągają inny poziom. Twoja wrażliwość na słuchanie Boga rośnie. Twoja zdolność do opierania się pokusom wzrasta, ponieważ post osłabia ciało i wzmacnia ducha. A gdy twój duch jest silny, możesz robić rzeczy, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Teraz pomyśl ze mną, która część twojego życia wydaje się niemożliwa do zmiany? Ten problem, który próbowałeś rozwiązać na wszystkie możliwe sposoby, a nic nie działa. Ta sytuacja, o którą modliłeś się tyle razy, ale odpowiedzi wciąż brak? Może nadszedł czas, aby dodać post do swojej modlitwy. Nie dlatego, że modlitwa bez postu nie działa, ale dlatego, że są pewne rodzaje zwycięstw, które przychodzą tylko z modlitwą i postem. Jezus sam to powiedział. Uczniowie próbowali wypędzić demona i im się nie udało. A Jezus wyjaśnił, ta kasta nie wychodzi tylko przez modlitwę i post. Są różne poziomy walki duchowej. Niektóre walki wygrywasz tylko przez modlitwę. Inne wymagają również postu, a gdy stawiasz czoła jednej z trudnych walk, post nie jest opcjonalny, jest konieczny. To różnica między zwycięstwem a porażką. David Cho miał nauczanie na ten temat, które było bardzo bezpośrednie. Mówił, jeśli chcesz różnych rezultatów, musisz robić różne rzeczy. Jeśli zawsze modliłeś się bez postu i nie widziałeś zmiany, spróbuj pościć. Jeśli zawsze pościłeś w niewłaściwy sposób, popraw błędy i pość w odpowiedni sposób. Nie rób wciąż tego samego i nie oczekuj różnych rezultatów. To duchowe szaleństwo. A wiesz, że post jest trudny. Nikt nie mówi, że to łatwe. Twoje ciało będzie się buntować. Poczujesz głód. Będzie bolała cię głowa, będziesz rozdrażniony. To wszystko jest normalne. Ale to właśnie dlatego post ma moc. Ponieważ pościsz prawdziwe coś. Mówisz swojemu ciału, nie ty rządzisz mną, to Duch Boży rządzi. A kiedy to robisz, łamiesz więzy.
Łamiesz nałogi, łamiesz wzorce zachowań, które cię trzymają przez lata. Cho mówił, że wiele osób ma nałogi, z których nie potrafią zrezygnować, ponieważ nigdy nie pościły w celu uwolnienia. Modlą się, ale nie poszczą. A ten nałóg wciąż tam jest, mocno trzyma się swoich pozycji. Ale gdy dodasz post, coś łamie się w świecie duchowym. Łańcuchy się luzują, ponieważ post to deklaracja wojny przeciwko ciału, a ciało tego nie lubi, będzie walczyć. Ale jeśli wytrwasz, zwyciężysz. Pomyśl teraz o swoim życiu. Czy jest jakiś nałóg, z którego nie potrafisz zrezygnować? Może to być papierosy, może alkohol, może pornografia, może nadmierne jedzenie, może niekontrolowana złość, może cokolwiek, co cię dominuje i nie możesz tego zatrzymać. Czy próbowałeś pościć, prosząc o uwolnienie od tego? Jeśli nie, może to jest odpowiedź, której szukasz. Ale uwaga, post w celu uwolnienia z nałogu działa tylko wtedy, gdy naprawdę chcesz być wolny. Jeśli pościsz tylko dlatego, że ktoś ci kazał, ale w głębi duszy nadal chcesz trzymać się nałogu, to nie zadziała. Uwolnienie wymaga, abyś naprawdę chciał być wolny. A post to narzędzie, którego Bóg używa, aby dać ci moc do zwycięstwa. Inna ważna rzecz, którą nauczał David Cho, post musi iść w parze z praktyczną zmianą. Nie ma sensu pościć, prosząc Boga o zmianę w swoim małżeństwie, jeżeli nadal źle traktujesz swojego współmałżonka. Nie ma sensu pościć, prosząc o pracę, jeśli nie szukasz zatrudnienia. Nie ma sensu pościć, prosząc o uzdrowienie, jeśli nadal robisz rzeczy, które niszczą twoje zdrowie. Post nie zastępuje odpowiedzialności. Potencjalizuje twój wysiłek. Przynosi nadprzyrodzoną pomoc od Boga, ale musisz wykonać swoją naturalną część. Napisz w komentarzach, czy kiedykolwiek pościłeś i otrzymałeś wyraźną odpowiedź od Boga, lub czy pościłeś, ale nie widziałeś rezultatów i teraz rozumiesz dlaczego. Napisz, aby inni mogli uczyć się na twoim doświadczeniu, ponieważ post nie jest czymś, czego uczysz się sam. Uczymy się od tych, którzy już przez to przeszli, od tych, którzy popełniali błędy i odnajdywali sukces. Twoja historia może pomóc komuś, kto w tej chwili desperacko potrzebuje odpowiedzi od Boga. Jest jeszcze jedna rzecz, którą muszę powiedzieć przed zakończeniem. Post nie jest rywalizacją. Nie porównuj swojego postu z postem innych. Nie czuj się gorszy, ponieważ ktoś pości dłużej niż ty. I nie czuj się lepszy, ponieważ ty pościsz dłużej niż inni. Każda osoba ma swoje powołanie, każda osoba ma swoje miary. To, co się liczy, to nie ilość, a jakość, to szczerość, to wiara.
David Cho spotkał ludzi, którzy postili pół dnia i widzieli ogromne cuda. I spotkał ludzi, którzy postili 40 dni i nie widzieli nic, ponieważ robili to z niewłaściwych powodów. Bóg nie jest pod wrażeniem tego, jak długo potrafisz się powstrzymać od jedzenia. On jest pod wrażeniem stanu twojego serca, gdy pościsz. I pozwól, że powiem ci coś, co może cię zaskoczyć. Nie potrzebujesz czyjejś zgody, aby pościć. Nie musisz informować Kościoła. Nie musisz prosić pastora o aprobatę. Jezus powiedział, by robić to w ukryciu, między tobą a Bogiem. Oczywiście, jeśli masz jakieś problemy zdrowotne, musisz być mądry i ostrożny. Ale mówiąc duchowo, post jest czymś osobistym. To twoja broń, to twoje narzędzie. Używaj, kiedy potrzebujesz. Teraz pomódlmy się razem, a ta modlitwa będzie w stylu, w jakim modlił się David Yonggi Cho, z autorytetem, z wiarą, ogłaszając moc Bożą w swoim życiu. Ojcze Niebieski, przychodzę teraz do Ciebie w imieniu Jezusa. Przyznaję, że popełniłem błędy w przeszłości. Pościłem w niewłaściwy sposób. Pościłem bez zrozumienia, ale dziś otrzymuję objawienie. Dziś rozumiem, że post jest potężną bronią duchową, która musi być używana z mądrością. Panie, zobowiązuję się teraz pościć w sposób właściwy, z określonym celem, z czystą motywacją, z nieustanną modlitwą, z odpowiednim przygotowaniem i przede wszystkim z wiarą, że Ty odpowiesz. Teraz łamię wszelką religijną mentalność dotyczącą postu. Łamię wszelką duchową pychę, łamię wszelkie porównania i ogłaszam, że od dzisiaj mój post będzie inny, będzie potężny, przyniesie nadprzyrodzone rezultaty, ponieważ nie pościłem, aby zaimponować nikomu. Pościłem, aby szukać Twojej twarzy, aby usłyszeć Twój głos, aby zobaczyć Twoją chwałę ujawnioną w moim życiu. Panie, wierzę, że góry będą się przesuwać, choroby będą uzdrawiane, rodziny będą odbudowywane, uzależnienia będą łamane, ponieważ post, który zacznę od teraz, jest postem z mocą. To post z namaszczeniem. To post, który przynosi rezultaty z nieba na ziemię. Dziękuję, ponieważ już odpowiadasz. Już działasz, już przygotowujesz cud, którego potrzebuję. W imieniu Jezusa modlę się i ogłaszam. Amen. Właśnie otrzymałeś jedną z najważniejszych dla życia modlitewnego prawd. Post nie jest bezsensownym cierpieniem, nie jest pustym rytuałem religijnym. To duchowa broń, która gdy jest stosowana prawidłowo, zmienia rzeczywistość.
Uwalnia nadprzyrodzone działanie Boga w twoim życiu. I od dzisiaj nie będziesz już pościł jak wcześniej, bo teraz znasz prawdę. Znasz błędy, które osłabiają moc postu i wiesz, jak je naprawić. Dlatego nie pozwól, aby ta wiedza pozostała tylko w twojej głowie. Wprowadź to w życie. Post, aby mieć cel. Post, aby mieć wiarę. I przygotuj się na zobaczenie, jak Bóg działa w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie. Nadprzyrodzone jest dostępne dla ciebie, ale musisz szukać go w odpowiedni sposób, a prawidłowy post jest jednym z najpotężniejszych kluczy do otwierania drzwi niemożliwego.